Środa, piąty tydzień wielkanocny. Pierwsze czytanie z Dziejów Apostolskich opowiada o bardzo ważnym sporze w pierwotnej wspólnocie Kościoła. Otóż niektórzy z, w Antiochii, przybysze z Judei, zaczęli głosić taką naukę, że jak się ktoś nie podda obrzezaniu, to na pewno nie będzie zbawiony. Głosili to do pogan, czyli jeżeli jakiś poganin chce być zbawionym przez wiarę w Chrystusa, musi wpierw być obrzezanym, musi wpierw w pewnym sensie stać się Żydem. Doszło do takiego sporu, że co zrobiono? Nie zrobiono sondaż, kto jest za kim, nie, gło-, nie zrobiono głosowanie, kto, jaka, jaki głos większości daje jaką opinię. Nie. Postanowiono pójść do Jerozolimy, do apostołów i starszych. I dopiero apostołowie i starsi podejmują dyskusję czy debatę, która potem zaowocuje takim, a nie innym postanowieniem. Chodzi o to, żeby ta logika, którą znajdujemy w pierwszym czytaniu, żeby ta logika była ciągle stosowana w Kościele. My możemy mieć różne opinie. Mogą być spory, to jest naprawdę normalne, że są spory. Natomiast bardzo niepokojące jest, w jaki sposób te spory są rozwiązywane. Zamiast iść do starszych i apostołów, zamiast iść do biskupów i kardynałów, zamiast iść do synodu i soboru, to my mówimy nie, ja mam prywatne objawienia, nie, ja słucham kogoś, kto mi się prywatnie objawił, nie, ja mam taką opinię i ja jestem tam głęboko przekonany. W Kościele nie chodzi o to, żebyśmy my osobiście byli w coś głęboko przekonani, bo Kościół przekazuje wiarę nie prywatną człowieka, ale przekazuje wiarę, która jest wiarą w Boga, wiarą apostołów, wiarą Jezusa Chrystusa. Jeżeli są spory, a będą, to musimy ciągle pamiętać, są specjalne jednostki, czy są specjalne organa, jest specjalna w pewnym sensie procedura, żeby się dowiadywać, jaka jest prawda, albo żeby rozstrzygać spra- kwestie wątpli- wątpliwe. Nawet jeżeli rozstrzygnięcie nie będzie po prostu po mojej stronie. Jesteś za kapłaństwem kobiet, jesteś za zniesieniem celibatu, jesteś za tym, że, że, żeby były takie czy inne rzeczy, dyskutuj, pisz, walcz. Ale kiedy okaże się, że, że jednak Kościół zdecyduje, że, że nie tak, że droga jest inna, to uszanuj. To uszanuj tak, jak wtedy ci, którzy spierali się, uszanowali decyzję apostołów i starszych. Psalm sto dwudziesty drugi jest pięknym psalmem wstępowań, pielgrzymek, można powiedzieć, do Jerozolimy, który zaczyna się od słów: ucieszyłem się, gdy mi powiedziano, pójdziemy do domu Pana. Już stoją nasze stopy w Twoich bramach, Jeruzalem. Niesamowita pieśń pełna radości z powodu tego, że my idziemy do Jerozolimy. Ale zwróćmy uwagę na ten element właśnie wspólnoty, że tam wstępują pokolenia pańskie, tam ustanowiono trony sędziowskie, trony domu Dawida, aby zgodnie z prawem Izraela wielbić imię Pana. To wszystko kładzie, kładzie nacisk na pewnego rodzaju wspólnotę, na pewnego rodzaju bycie razem. To nie jest tak, że ucieszyłem się, że ja pójdę prywatnie, ucieszyłem się, kiedy coś robię W, w odosobnieniu nie. Ta pielgrzymka ma na, naprawdę charakter wspólnotowy. Ten, te, ta liturgia ma charakter wspólnotowy czy, czy, czy kult. Oczywiście szalenie znów ważna jest opinia osobista, szalenie ważne są nasze przekonanie, ale żeby położyć znowu nacisk, tak jak w pierwszym czytaniu, na element wspólnoty w Kościele. Na element wspólnoty w Kościele, szukać takiej wspólnoty, szukać takich form, można powiedzieć, zaangażowania, czy szukać takich ludzi, którzy, którzy żyją podobnymi wartościami, żyją podobną wiarą, mieć ten szacunek w pewnym sensie do rozwoju wiary według wspólnoty, bo ta wspólnota pomoże również nam korygować pewne nasze błędy, czy pewne nasze złe myślenia o Ewangelii, czy, czy o Bogu. Ewangelia Jana z piętnastego rozdziału, przepiękna Ewangelia o, o Jezusie, który jest krzewem winnym, a my jesteśmy latoroślami, pokazuje z jednej strony, że jest pewien proces w życiu oczyszczenia, że żeby przynosić owoce, trzeba oczyszczać tę latorośl. Jezus mówi, że słowo, które jest w was, ono was oczyszcza. A więc dlatego czytamy Pismo Święte, dlatego medytujemy, dlatego słuchamy rozważań, dlatego ja się zastanawiam, bo mamy nadzieję, że te słowa jakoś filtrują nas, oczyszczają i sprawiają, że nasza dusza, że nasze myślenie nie jest tak skażone. Ale z drugiej strony pokazuje ten tekst, że jeżeli latorośl nie przynosi owocu, to zostaje od, odetnięta. I to jest jak się trochę taki niepokój, nie? Czy, czy moje trwanie w Chrystusie, czy moje trwanie w Bogu przynosi owoc? To nie chodzi o to, żeby też ludzi straszyć, ale żeby mieć taką świadomość człowieku. Ty naprawdę weź, yy, zastanów się nad tą więzią z Chrystusem. Tak jak ktoś się zastanawia nad więzią małżeńską, czy to wasze trwanie przynosi owoc. Nad przyjaźnią, czy to wasze trwanie w przyjaźni przynosi owoc. Nad trwanie w jakimś kursie, na jakimś szkole, uniwersytecie, czy to trwanie przynosi owoc. Tak tutaj, czy to trwanie w Chrystusie przynosi owoc. Bo jeżeli nie przynosi owocu, zostaniesz odcięty, wyrzucony, jak powie Ewangelia. Bardzo mocny tekst. Nie chcę dzisiaj pociągnąć tego wątku ludzi odrzuconych czy, czy ludzi potępionych, ale ten Ewangelia przede wszystkim zachęca nas do tego, jeśli chcesz owocować, jeśli chcesz żyć, jeżeli nie chcesz być odrzuconym, jeżeli nie chcesz być przegranym, trwaj w Chrystusie, trzymaj się Chrystusa. Jak się będziesz trzymał Chrystusa, nikt i nic nie pozbawi cię życia. Jak się będziesz trzymał Chrystusa, nikt i nic nie pozbawi cię owocowania. Jak się będziesz trzymał Chrystusa, niczego się nie musisz martwić, ale trzymaj się Chrystusa. Bo jak się nie będziesz trzymał Chrystusa, to naprawdę nie wiadomo, jak skończysz. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.